Cześć, siemano, witamy Was w kolejnym odcinku. Witamy Was w kolejnej wyprawie wędkarskiej, na kolejnej wyprawie. Dzisiaj taki typowo rodzinny wypad. Jest ze mną Patrycja, są moje dzieciaki. Na dole tam mamy Dawida, rozkłada już wędki. Siemano.
Siema.
Dawid też przyjechał z synem. Będzie go uczył, nie? Młody.
Bo on mnie.
<laughs> Mówisz, będzie szkolił? <laughs> No to zobaczymy, komu się uda. My się bierzemy za rozkładanie wędek, zamieszanie zanęty i jedziemy z tymi rybkami. Powiedz cześć, siemanko.
Cześć.
No i co, jak co tydzień? Odpalamy!
Odpalamy.
<laughs>
Odpalamy.
My już powoli jesteśmy rozłożeni. Zaraz pójdziemy tam do Dawida zobaczyć, co tam ma namieszane. U mnie dzisiaj przyszła pora w końcu na
Nie, ja się opalam.
Sonubajta Sweet F jeden. To pójdzie na Atraxa, delikatny koszyczek na klasyka. A drugą zanętę, jaką będę mieszał, znaczy do podajnika na metodę pelecik Osmo, ten ciemny, plus do tego miks ochotka, ochotka konopie.
To nie jest. Bawicie się tutaj i ładnie macie zabawę.
I tak to poleci w takim zestawieniu. Namaczamy, poczekamy, aż sobie elegancko dojdzie i zarzucamy wędki. E, Dawida syn tu już jest po pierwszym braniu, nawet coś tam holowałeś chyba, nie? A jakąś rybkę już się tam udało ciągnąć, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj pogoda dopisze.
A nie zapowiada się, żeby miało się coś popsuć. Słoneczko grzeje, Patrycja się będzie opalała. My sobie fajnie połowimy, coś pojemy i mam nadzieję, że fajnie spędzimy dzień. Mamy pierwsze branko, które Dawid mi zaciął, bo ja tam gdzieś łażę. Mamy pierwszą rybkę na klasyka, ale z tego co widzę to... O kurde, ty patrz.
Gulliver.
Żyletka. <laughs> Żyletka jeszcze za bok. Chyba grzebały się w zanęcie i... <laughs> Ryba, ryba, Milenko, Nikolko. A to zaczynamy od, od żyletki.
Ale mała ta rybka.
Mała rybka? Metoda, metoda się w końcu, słuchajcie. Jakiś pies nam tutaj przyleciał, młody. Metoda się ruszyła, ale... O.
Piwo wylane, Rysiu.
Piwo wylane. <laughs> Metoda się ruszyła na toksika, ale to będzie leszcz chyba, bo idzie górą. Kubaniec. Muszę gacie podciągnąć, bo mnie tutaj rylu gnoi.
Pajęczynę ci widać.
<laughs> Chyba tobie. <laughs> Metod feeder toxic. I mamy pierwszego lecha.
Marcin, a muchę złapałeś.
Tak?
W pajęczynę.
Gdzie? Tam z tyłu? <laughs> My sobie tutaj z Dawidem namieszamy troszeczkę zanęty, żeby wymieni, wymi, wynęcić sobie miejscówkę, bo raczej się nie przebijemy. Sporo brań, takich płotek mniejszych i leszczyków, no sporo no. U mnie przynajmniej tam cały czas skubie. A żeby rybkę do siebie znęcić, trzeba im tam coś dziabnąć. A to czeskie jest, ty, co? <laughs> Zobaczcie, dzisiaj będziemy łowić na wizir. <laughs> Jaki uchwyt. dwieście koron taka zanęta. dwieście koron w przeliczeniu na polskie to
trzydzieści parę złotych to wyszło.
no trzydzieści tam, trzydzieści siedem złotych czy trzydzieści osiem.
Fajnie.
<laughs> A tu
On, le on leży kuźwa na trawie, a no, a tu ryby biorą.
browar chleje, a tu ryby biorą, nie? A na co się skusił?
Kuleczka, orzech tygrysi.
Ja? To u mnie na toksika, ale u mnie się uspokoiło.
Nikola śpiewa.
Siedzi? Masz coś większego.
Ja, ma rybkę. Aj, zobaczcie, my tutaj akurat nęcimy, a tutaj syn od Dawida. Oj, coś tam większego ma ty.
Pomału ciągnie.
Pomóc ci czy nie? Podbierak dawaj ty, majster.
Podbierak. Niech to przyciągnie pierwsze.
Oho, ho.
Karp będzie? Macie podbierak?
Mam podbierak. Ja nie jestem tak jak ty.
Co się na mnie nerwujesz, ty? Rylu. A na co walło?
Białe? Na białe.
Oj, ale to będzie już większa rybka, ty.
Wiesz, niech się uczy holować.
No i pięknie. Piększa, pierwsza większa rybka. I tu się okazuje, że...
A to taka płód piętnaście.
A może być, no to wie, a wiesz?
Linek.
Lin?
Aha.
No.
Idziemy, nie ściągaj więcej żyłki.
A zrobiłeś kiedyś lina, czy jeszcze nie? Pierwszy? Pierwszy.
Weź wędkę. Dla podpórki ją daj. No weź dźwignij ją. O, dźwigaj, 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 dźwigaj.
A już się wypiął?
Już go wypiąłem.
No.
Malutki.
Napluj, napluj na matę.
trzydzieści, ty. Nie taki wcale taki mały.
No, nie, nie wygląda, nie? Roki! Nie wygląda, no. Trzydziestaczek, ładny, do wody.
Ale tu.
Nie było ładne, kurde, wiesz, ja myślałem, że to Roki znowu, wiesz.
No, branie ładne.
Patrzę, a tu wędką, a tu wędką dziubie, nie?
Branie klasa, ale... Ale coś małego.
Leszczyk pewnie, wiesz?
Pewnie leszczyk znowu.
Pewnie tutaj woda taka... Patrz, zaś przebieg pomiędzy tymi wędkami, masakra z tym psem, nie?
Nie, rok.
No, zobaczcie, ile ma placu, nie? Tyle wszystkiego dookoła, a on biega tu, o, pod wędkami, nie? I brania nam cały czas robi. <laughs> Skubaniec. No żyletki, leszczyki biorą, no. Dawid mówił, że ciężko będzie się przebić, a tutaj rybka, rybka wędkę do wody wciągała. Co, kaperek będzie chyba, co?
A. My tu gadu gadu o wyjazdach, a tu wędka w wodzie.
Ta, <laughs> a ja nawet nie widziałem, ty, wiesz?
Ją w ostatniej chwili, już mi z wędkarstwo wyciągało.
No widziałem, ale branie widzę, że wiesz, wybrał z kołowrotka trochę, mówię, o to już będzie coś, coś fajnego. A mówili, że się nie przebijemy, widzisz? Trochę kulek zanęty poleciało do wody i, i już zrobiło robotę.
Odebrałem ci teraz teraz, wiesz?
No ale musisz przejść za parasol, bo go nie doholujesz.
Komórkowy numer, a na roaming inny numer.
<laughs> Tajemnica teraz będzie.
Orzeszek.
Orzeszek. Orzech tygrysi?
A?
A ja też mam. Albo jamur, co? Mały. Nie, kaper.
Nie widzę, bo pod słońce.
Kaperek, kaperek. Pełny.
Podbierak do wody. I nie, ja ci go wprowadzę, Szymon. Teraz do góry.
Siedź sobie na to, że nasz
No i jest.
McDonald's.
Pierwszy dzisiaj, a miało być się ciężko przebić.
A Milena, a
A to taki pomarańczowy masz ten nożyk tygrysi, co?
No.
Ja mam taki ciemny.
Ja też mam jeden ciemny, ale pierwsze próbuję zawsze na ten pomarańczowy.
Przepraszam. A to masz dwa kolory, ja?
Siedź, no nie ma nic, troszkę tylko siadaj.
Pomarańczowy i taki ciemny.
Na podusie sobie siądź. Siadaj, siadaj, siadaj. Siadaj, bo mamy cały
No i jest pierwsza rybka. A paki ma ogon czerwony, co?
Ładnie ubarwiony jest.
No.
Albo jakiś znaczony. Ktoś go zaznaczył.
Mówisz? Ja, bo to ma wycięte, no.
No patrz jaki jest. Wycięte ma ogon.
Ewidentnie, no.
czterdzieści sześć prawie centymetrów.
No i hola.
Taki karpik.
Ja, piękna rybka.
Bułeczkę, kamońku.
Tutaj pamiątkowa fota. Jak to zawsze u nas wygląda. No i co? Rybka leci do wody.
No bo to na pierwszy raz, to wiesz.
Leci, leci.
Niech rośnie, nie?
Oczywiście.
Trochę mówię.
Na co bym nie rzucił? Białe, pinka, kukurydza, czerwone robaki, wzdręgi, leszczyki.
Myszko.
Takie ma oko. Leci do wody. Kurde, słuchajcie, w ostatnim momencie wędkę normalnie ściągnęło z tego kurde zaczepu. Już kołowrotek był tu w tym miejscu. Oj, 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 oj. Patrzcie na to. Patrz. <laughs> Ale wybrał ty. <laughs> A jednak są tu ryby. Ło, kurde, no. Możemy mieć fajną rybkę, powiem wam szczerze. Ale ładnie wygięty. Kurde, ale ciągnie, ty zobacz, co to jest za ryba, ty. Wędkę prawie do wody wpieprzył w ostatnim momencie, zapamiętam, aż na kolanach waliłem, nie? <laughs> O kurde, ciężka ryba, ty. Ja, to będzie fajna rybka. W końcu. Ja się doczekałem chyba kapra, bo Dawid się ze mnie śmiał, że ten, że kamienie łowię. <laughs>
Puść masz. Chodź tutaj. Chodź, chodź, chodź.
Amur? Co? Czy nie?
A
O kurde, ale wali. O, jeszcze się nie pokazało, co to jest. Coś tam migło, nie?
nie. A, kaper.
Ja, taki malutki ty.
A dzikus?
I taki waleczny? Jasna cholera ty, ani nie pokazuj ty. A ja go tu wyciągnąć nie mogę ty.
Golas.
Nie, pełny.
No pełny. Ja byłem pewny, że taka większa ryba jest, ty. No zobacz. A wędkę do wody prawie ściągnął, co? Skubaniec, nie? Nie wiem, czy ja po tych zawodach jestem dalej taki jakiś przewrażliwiony na punkcie tych rybek. Ale karpik ten wędkę prawie do wody wpieprzył, bo złapałem w ostatnim momencie na podbieraku, jak kołowrotek się zatrzymał. No nie wiem ile ma. Ile twój miał? czterdzieści?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć? Zobaczmy ile ma ten. Na taką kuleczkę się skusił.
Ale też pomarańczowa.
No, na Yumi.
No, pomarańczowa.
No.
Czy
Moment.
Słodkie Yumi.
to nie będzie, czy to nie będzie dzisiaj patent na to, wiesz?
No to samo ty. A dał mi, a nawet mniejszy, czterdzieści cztery.
No.
A dał dosyć konkretnie powalczyć, kurczę, naprawdę spodziewałem się takiego karpia, nie z siedem dych, nie? <laughs> Powaga, nie? Albo taki wystraszony byłem tej ryby po prostu, <laughs> żeby jej nie zerwać. No piękna rybka. Mua! Całusek i do wody. Do testera się nie nadaje. <laughs> Poszedł.
Szymon zmienił metodę na spławik. I coś, od razu inne efekty.
I od razu efekty.
Się leszczyk pojawił Szymona. Przynajmniej masz bez wypinania.
Basenu nie wzięli serio.
Super.
Ja bym
Do wody rybka.
Strzela się myje.
Tutaj kolejny leszczyk. Roki! Kolejna rybka u Szymona, leszczyk na spławiczek. Muszę wam coś pokazać, bo nie uwierzycie, ja takiego wynalazku na przykład nigdy w życiu nie widziałem. Pierwszy raz się spotykam z kołowrotkiem, z sygnalizatorem wbudowanym do środka, normalnie na baterię. I działa to na takiej zasadzie, że jak żyłka jest napięta, tak? Napięta czy popuszcza?
Napięta.
Napięta. Jak jest napięta, jak ryba zaczyna... A słyszycie jak pika? Zobaczcie sobie to. Słyszycie jak pika? O, zaraz jak tylko, zaraz jak tylko bierze i podciąga.
No, podciągniemy troszkę żyłkę i będzie widać lepiej.
O. Zaraz zobaczymy, czy zdaje to egzamin. Wędkę już mamy, tą z tym grającym kołowrotkiem zarzuconą. Idziemy zobaczyć, czy faktycznie to zda egzamin.
Zobaczymy, tak tylko delikatnie uderzymy w to.
O. Zobaczcie, od razu puka. A ten podciąg teraz tam weź za, za żyłkę. O. No, <laughs> spo, spoko rozwiązanie, no co mam powiedzieć, kurwa. Ja się nie spotkałem nigdy, nie? <laughs> A nic nie ma.
No. No, no, no.
Ale mi tu nękam, jaki trudno, nie mam.
Słuchajcie, Dawid się tam bawił, kurczę, z nagrywaniem spławika i zobaczcie, sygnalizator w kołowrotku zdał egzamin. Kurde, normalnie, gdyby nie to, to byśmy nawet nie wiedzieli, nie? <laughs> Zaczął grać, wszyscy zaglądają, czy nie ma psa, nie?
No.
Psa nie ma, czyli jest branie. <laughs> Zdał egzamin. A to kaper chyba, co? I on ci będzie tak buczał teraz?
Ja.
O kurde.
Przez każde, każde zluzowanie.
A nie masz tam czegoś, żeby wyłączyć? No, to wyłącz na ten, na hol. <laughs> Ale jest kaperek, piękna sprawa. I zobaczcie, kurde, tak to wygląda ten kołowrotek. Później wam go pokażemy z bliska. <laughs> No dało znać, nie? Tak to byśmy nawet nie wiedzieli, bo Dawid zapatrzony, kurczę, w kamerę. Ja zapatrzony w spławik od młodego, a tutaj kaper się ciągnie. Znaczy kaper, no. Jakaś lepsza węd rybeczka na pewno.
Ciężko włączyć, wiesz.
Mówisz?
Mm. On jest
A to co, zalał, zalany wodą, tak?
zawilgocony, dostał wilgoci, wiesz.
Zawilgocony. No ale to na takim słońcu zaraz mu przejdzie, wiesz? <laughs>
No widzisz, momentalnie w pewnym momencie zaczął grać, nie? I się zdziwił.
Ja, <laughs> ja myślałem, że pies, wiesz, od razu mówię, pies patrza nie ma, wędkę ciągnie. Ale wędka ładnie wygięta. Pewnie znowu jakaś taka czterdziestka piątka czy pięćdziesiątka, bo... Oj, i wybiera. Bo wam mówię, ode mnie rybka praktycznie wędkę, kurczę, zrzuciła z podpórek. Zatrzymała się w sumie na kołowrotku. No i to taka czterdziestka piątka była, więc tutaj się nie spodziewałem jakichś wielkich rzeczy.
No, no, no i dobrze. Ale to tego zebrania nie było.
A w moje zestawy idzie. <laughs> Ciągną te ryby tutaj, co?
No.
Silne są, nie?
Która ta...
czterdziestki piątki, ale waleczna. Tutaj teraz zobaczymy syna z ojcem, jak jest granie. <laughs> Pełno łuski znowu, ty.
No.
I zaś ten orzech, ja?
Nie.
Nie?
Do...
Do góry. Oj, teraz za późno.
Teraz do góry.
Jest.
Tutti frutti.
Pięćdziesiątka.
Tutti frutti.
Zobaczcie na Rokiego, jak ważki goni.
O.
I cały czas nam tutaj brania robi. Dup przez wędki, dup przez wędki.
O, no elegancko.
Tam i z powrotem. Tam i z powrotem.
No też widzisz, no ale
<laughs> Więc później jak zerkniemy na wędki, one sobie skaczą, to my myślimy, że jest branie, nie?
później. O.
Raz już wpadł do wody.
Ja tam bym nie wlazła na to.
O, przez wędki. I z powrotem. A nawet widać tą ważkę, jak ją goni.
No, ale bała.
<laughs> Skubaniec.
No to dobrze.
A my tu wracamy do Dawida na chwilę. Do tego karpika, którego wyholował. Jak widzieliście, sygnalizator zdał egzamin. I co, czterdziestka piątka znowu.
czterdzieści siedem.
siedem?
O.
A jest, siódemka, no. No, aha, to dwa centy więcej, no. No nic, no, ładnie, ładnie. Dobra, u Dawida drugi karpik, czterdzieści siedem centymetrów. Lecimy ze skubańcem do wody. Co on to ma, ty? Lina.
No.
Kolejny linek, no.
Cze, podbierak.
Taki ładny, ciemny, co?
No.
Działa się. Tu sam możesz to położyć, wiesz? Połóż tego na trawę. O, też jest branie, pa.
I rybka do wody.
Ja wiem, ja wiem, że naszego do końca naszego wyjazdu jeszcze troszkę zostało, ale my już jesteśmy głodni. Chodźmy zobaczyć, co tam Dawid gotujemy. Też coś dzisiaj gotujemy, więc na pewno będzie pyszny znowu odcinek. Patrycji się głupio zrobiło, bo nasza geslerka się wzięła za grochówkę. To Patrycja, Patrycja mówi, co będę gorsza i zobaczcie, tam już się mięcho waży. Będziemy robili na pierwsze danie zupeczka, na drugie spaghetti. Chociaż nasza geslerka mówi, że nie przepada. No nie ma wyjścia. <laughs>
Krem śmietanowy.
No dobra, dla mnie to jest spaghetti. Pierwsze danko, jak to przypadło na obiad, z dwóch dań musi być. Grochóweczka. Fajna, gęsta. Taka, taka jak Krzychu lubi. Żeby widły stały jak <laughs> w gnoju. <laughs> Dobra, dzięki. Smacznego. Zobaczcie, jak dzieciaki grochóweczki nie chciały. Co? Czekamy? Smaczne? Dobre wujek zrobił? Powiedzmy smacznego!
Smacznego!
No ja widzę, ja też mam branie, zobaczcie. <laughs> Tylko on miał takie atomowe. Ja, u mnie coś tam jest, ale ja to zostawię, bo u Dawida tam prawdopodobnie się dzieje coś lepszego.
Co? Wyłączyć?
No ale zobaczcie, znowu się sprawdził, kurczę, kołowrotek z sygnalizatorem, bo tak to byliśmy zajęci swoimi sprawami. No i pięknie. Oj, będzie karpik numer trzy. Chyba ja, nie?
Tak się przynajmniej, na to się przynajmniej zanosi.
No i dobrze. Po to my tu przyjechali.
No wyciągnij.
No ale trzeba się napompować tych ryb tutaj, co?
No.
Silne, nie? Rzadko się zdarza, ale tu są sile siłacze.
A, w las. No ja, no przerzucone, no ewidentnie. Dobra, czekaj, to połóż go tutaj, może go tutaj owiniemy, co? Bo tam jak to zaniesiemy, ten taki to pięćdziesiątka będzie, największy. Największy z dzisiaj. Oj, a się zapowietrzył, słyszałeś? Bekło mu się. A, i tutaj pamiątkowa fota. Ciach. I do wody.
A tak go delikatnie.
A buziaczek gdzie?
Buziaczek to mojej tylko.
<laughs> Chyba każdy z nas najbardziej lubi pakowanie, co nie? <laughs> Ile się można razy pakować. My się już powolutku zwijamy. Mamy powoli godzinę piętnastą. Słońce nam tu dało nieźle popalić. No powiem wam tak, jeżeli byśmy się bardziej przyłożyli dzisiaj do tego wędkowania, połowilibyśmy na pewno troszeczkę więcej, no ale rekonesans spoko nawet u Dawida. Trzy karpiki, u mnie jeden, sporo drobnicy. Szymon też coś tam połowił i na fiderek, i na, i na spławiczek. My się zawijamy już do domu, zmęczeni, pojedzeni, brzuchy pełne. <laughs> Więc żegnamy się z wami, do zobaczenia w przyszłym tygodniu o godzinie dwudziestej. Siemanko.